Czy wiedziałeś, że może istnieć jeden prosty sposób, który może diametralnie poprawić Twoje samopoczucie i koncentrację? Przedstawiam Ci praktykę Zazen, medytację, która zaskoczyła mnie swoimi niesamowitymi korzyściami. Wyobraź sobie, że usiądasz w wygodnej pozycji, zamykasz oczy i zanurzasz się w ciszy. To jest Zazen, to jest Twój prywatny moment oddechu w dzisiejszym, pędzącym świecie. Gdy w ciszy oddychasz głęboko, zaczynasz odczuwać prawdziwą harmonię. To jakbyś wchodził do magicznego ogrodu pełnego spokoju i spadających kwiatów. Twoje myśli się wygładzają, a chaos w twojej głowie ustępuje miejsca klarowności. A teraz najważniejsze – korzyści. Praktyka Zazen wpływa na nas wspaniale, jak magiczna różdżka. Obiecuję, że nie przesadzam. Regularne medytowanie może znacząco zmniejszyć stres, dzięki czemu poczujesz się jak nowonarodzony. To tak jakbyś wyrzucił z głowy wszystkie czarne chmury i zobaczył tylko jasne niebo. Chciałbyś mieć więcej energii i kreatywności? Zazen może ci w tym pomóc. Kiedy oddychasz głęboko, twoje ciało dostaje sygnał, że jest czas na relaks i regenerację. Twoje mięśnie rozluźniają się, a umysł jest w stanie otworzyć się na nowe pomysły i inspiracje. Nie możesz się skoncentrować na zadaniu przed tobą? Zazen pomoże ci uporządkować myśli, jak magik wytwarzający kolejne króliki z kapelusza. Skupienie podczas medytacji pomaga wyciszyć hałaśliwy świat zewnętrzny i pozwala na skoncentrowanie się na jednym zadaniu w tym momencie. Czy to wszystko brzmi zbyt dobrze, żeby było prawdziwe? Byłem sceptyczny, ale po wypróbowaniu Zazen moje życie całkowicie się zmieniło. To jakby ktoś włączył w mojej głowie przełącznik do szczęścia i spokoju. Chciałbym poznać Twoje zdanie na ten temat. Czy próbowałeś Zazen? Jakie korzyści odnotowałeś? Może masz jeszcze jakieś pytania? Dziel się swoimi doświadczeniami i bierz udział w dyskusji w komentarzach. Zapomnij na chwilę o codziennym chaosie i sprawdź, czy Zazen może zmienić Twoje życie tak, jak zmieniło moje. Siądź wygodnie, zamknij oczy i zanurz się w tej niesamowitej podróży do głębi siebie.